Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek, trzeci tydzień Wielkiego Postu, Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 4. Myśląc o Jezusie Chrystusie, o Jego dziele zbawczym, przyzwyczailiśmy się myśleć o Jego męce i śmierci w kategoriach zagrożenia bezpośredniego Jego życia, właśnie u schyłku działalności publicznej Chrystusa, kiedy w Getsemani jest porwany przez żołdaków wysłanych przez arcykapłanów, gdzie jest prowadzony do Annasza, gdzie jest postawiony przed Sanhedrynem, później skazany na śmierć przez Piłata i ukrzyżowany. Natomiast dzisiejsza Ewangelia przypomina nam, że Chrystus, rozpoczynając swoją działalność publiczną i wprowadzając siebie samego, przedstawiając siebie samego jako Mesjasza Pańskiego, namaszczonego Duchem Świętym, już u zarania swojej działalności ryzykował własnym życiem po to, ażeby doprowadzić dzieło zbawienia do samego końca. I otóż, kiedy przybywa w dzisiejszej Ewangelii świętego Łukasza, rozdział 4, do Nazaretu, wchodzi do synagogi, czyta fragment ze zwoju proroka Izajasza, rozdział 61, w którym jest mowa o jego namaszczeniu. Duch Pański spoczywa na mnie. Namaścił Chrystusa Duch Święty. Chrystus dopiero co został ochrzczony w Jordanie i na samym początku działalności w Galilei Chrystus czyta ten fragment z proroka Izajasza ukazujący jego tożsamość i godność mesjańską. Zauważa jednak równocześnie w Nazarecie w czasie lektury z tej synagogalnej, że jego pobratymcy mają trudności z przyjęciem jego przesłania, jego nauki, z objawieniem, które przedstawia im samym na ich oczach swojej godności mesjańskiej. Dlatego podaję dwa przykłady z historii starożytnego Izraela, mające przede wszystkim dać jego pobratymcom do myślenia na temat zbawienia, jakie przynosi Bóg przez swoich proroków.
I oto pierwszy przykład wzięty jest z życia proroka Eliasza, kiedy prorok Eliasz w czasie suszy trwającej 3 lata i 6 miesięcy nie został posłany do żadnej wdowy w Izraelu, ale do wdowy w Sarepcie Sydońskiej, czyli do nieżydówki. I dzięki jego obecności, modlitwie, ta Fenicjanka, dzisiejszy teren Libanu, przeżyła tą suszę wraz ze swoim synem. I drugi przykład z historii Izraela, Elizeusz, uczeń Eliasza, kiedy do niego przychodzi generał wojsk aramejskich Naaman, który był chory na trąd, każe Naamanowi obmyć się 7 razy w Jordanie i Naaman staje się z powrotem zdrowy. Również to jest drugi przykład ukazujący, że Bóg Izraela działa i okazuje swoją łaskawość i życzliwość również nie Izraelitom. I te dwa przykłady, które ukazują uniwersalność działania Boga Izraela, bardzo się nie spodobały mieszkańcom Nazaretu, albowiem wszyscy zapałali gniewem, pochwycili Chrystusa i wyprowadzili go na skraj góry, gdzie chcieli go w przepaść strącić. Widzimy, że o mało co, o mały włos Chrystus nie straciłby swojego życia zaraz na początku swojej działalności. Ewangelista mówi, że Chrystus się oddalił spośród nich, nie wyjaśniając, w jaki sposób to się stało. Niemniej przekaz dzisiejszej Ewangelii jest bardzo cenny dla również pogłębienia naszej wiary, albowiem Chrystus w synagodze w Nazarecie ukazuje oblicze Boga, który działa w stosunku nie tylko do jednego narodu, do jednej nacji, do jednej rodziny plemiennej, ale działa w stosunku do całej ludzkości. I tego właśnie mieszkańcy Nazaretu nie chcieli albo nie mogli przyjąć. Dalej idąc w perspektywie naszego zbawienia, wiemy, że ta misja Chrystusa, którą On ukazuje w Nazarecie, misja działania uniwersalnego, jeżeli chodzi o zbawienie człowieka, realizuje się w jego życiu. Chrystus, nauczając, czyniąc cuda, podobnie jak te dwa przykłady ze Starego Testamentu nas uczą, nie ograniczał się w swoim działaniu jedynie do narodu wybranego, Wiemy, że przechodził przez Dekapol, region 10 miast greckich. Przebywał w regionie właśnie Tyru i Sydonu, teren dzisiejszego Libanu, i tam nauczał, tam czynił cuda, tam swoją obecnością uświęcał tamte narody. Również jego męka i śmierć i zmartwychwstanie, całe wielkie dzieło odkupienia mają charakter uniwersalny, nie ograniczający się tylko do narodu izraelskiego. I w tym kontekście możemy i powinniśmy myśleć o formowaniu naszych wyobrażeń o wierze, której jesteśmy częścią. Właśnie z powodu takiego, a nie innego podejścia samego Jezusa do kwestii wiary i zbawienia, Kościół Święty, który On założył, jest Kościołem uniwersalnym, czyli katolickim. Z języka greckiego katolicki znaczy powszechny, nieograniczony do jednego narodu, do jednej rodziny plemiennej, nieograniczony do jednej grupy społecznej, lecz ma wymiar uniwersalny. Dlatego nawracając się, pamiętajmy, że w okresie Wielkiego Postu nawrócenie jest bardzo mocno powiązane ze zmianą sposobu myślenia. O mojej wierze, o moim uczestnictwie w jej wierze, w tej wierze i o moim dawaniu świadectwa wiary w środowisku, w którym żyję i mieszkam. Dar wiary i zbawienie, które działa przez wiarę i przez sakramenty święte, jest rozpowszechniane przez głoszenie Słowa Bożego, nie jest ograniczone tylko do mnie. Jestem częścią większej, wielkiej wspólnoty Kościoła, która wykracza daleko poza granice naszej ojczyzny i obejmuje świat cały. Nawracajmy się więc w naszym myśleniu, patrzmy szeroko i głęboko w kochające serce Jezusa i uczmy się tej szczodrobliwości, dobroci, otwartości dla nie tylko najbliższych, którzy mnie otaczają, ale dla całej naszej ojczyzny i pamiętajmy, ogarniajmy modlitwą świat cały i jego potrzeby, Kościół Święty na całym świecie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.